Oczywiście politycy będą się przerzucać wzajemnymi oskarżeniami, że ci są do bani, tamci są do bani. No, dla polityków jest to po prostu cudowna gratka. Można zainteresować ludzi, można zabłyszczeć, można pojechać, można się pokazać. Tusk będzie mówił, że to wina Kaczyńskiego, Kaczyński, że wina Tuska. Wszyscy będą mówili, że wina Putina. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będę mówił bardzo poważnie, bo temat jest poważny. Chciałbym powiedzieć, a nie mówiłem. Mamy katastrofę ekologiczną w Odrze. Prędzej czy później, tak jak wiele razy mówiłem, taka katastrofa musiałaby się, musiała się zdarzyć. Mniejszych zanieczyszczeń rzek mamy w Polsce multum. Dlaczego? Oczywiście politycy będą się przerzucać wzajemnymi oskarżeniami, że ci są do bani, tamci są do bani. No, dla polityków jest to po prostu cudowna gratka. Można zainteresować ludzi, można zabłyszczeć, można pojechać, można się pokazać. Tusk będzie mówił, że to wina Kaczyńskiego, Kaczyński, że wina Tuska. Wszyscy będą mówili, że wina Putina. A tak naprawdę czyja to jest wina? To jest wina zaniedbań, to jest wina wieloletnich zaniedbań i kompletnego braku myślenia o środowisku. Zajmujemy się wiatrakami, zajmujemy się fotowoltaiką, nie zajmujemy się środowiskiem za progiem, nie zajmujemy się tym środowiskiem, którym powinniśmy się zajmować. Fotowoltaika, wiatraki, dlaczego? To daje pieniądze. Proszę Państwa, żyjemy w takich czasach, że realizowane są tylko te inwestycje, które dają, które dają kasę, które są duże, na zasadzie, że nasz miś musi być wielki, jak będzie wielki, to się używimy. Politycy nie będą lobbowali za jakąś inwestycją za dwieście trzysta tysięcy, bo jak powiedziała kiedyś pewna pani minister z pewnego rządu, za sześć tysięcy złotych to tylko panienka lekkich obyczajów i złodziej w Polsce może pracować. Porządny człowiek to pracuje za porządne pieniądze. A politycy dbają o dobro. Oczywiście o dobro własne. W związku z tym, no niestety, tak to wygląda. Ale co można zrobić? Mówiłem, wielokrotnie mówiłem, co należy zrobić i w jaki sposób należy zrobić, bo to jest w tej chwili osiągalne. To jest jak najbardziej osiągalne. Proszę Państwa, przecież każdy duży zakład przemysłowy, każdy, każda działalność gospodarcza, która przetwarza wodę, wytwarza ścieki, te, teraz oczywiście już jest dużo lepiej. Za komuny było bardzo mało oczyszczalni. Teraz mamy oczyszczalnię. Ale co z tego? Każdy twór ludzkich rąk może się zepsuć. Nie mamy bezpiecznika, nie mamy czegoś, co by zabezpieczyło ostatecznie na wypadek W rzekę przed zanieczyszczeniem.
Tutaj nieskromnie powiem, że takie coś opracowałem właśnie w tym celu. Opracowałem filtry biotechnologiczne, które umieszczone na wylocie, na wylocie oczyszczonych ścieków robią dwie rzeczy. Po pierwsze, bronią przed właśnie takimi sytuacjami awaryjnymi. Czyli gdyby były zrzucone surowe ścieki po przejściu filtra, one byłyby w jakiś sposób tam bardziej oczyszczone. Część tych zanieczyszczeń byłaby wyłapana, można byłoby wcześniej zareagować. Nie byłoby katastrofy ekologicznej. Może nie byłoby takiej katastrofy ekologicznej. To jest po pierwsze. Po drugie, w normalnej sytuacji takie filtry po prostu usuwają azot i fosfor, doczyszczają ścieki. Ścieki są lepiej oczyszczone. Nie następują, nie następuje wtórne zanieczyszczenie sinicami, nie następuje wtórne zanieczyszczenie to, co mamy w tej chwili w Bałtyku. Ale, ale po co coś takiego instalować? Kogo to interesuje? Polityków? Przecież polityków interesują pieniądze, a urządzenie, które nie pochłania energii, które jest proste, wręcz prostackie w konstrukcji, które nie wymaga dużych nakładów inwestycyjnych, kogo to interesuje? Kto na tym zarobi? Żyjemy w czasach, kiedy się zarabia. A środowisko? A my? A nasze zdrowie? A kogo to obchodzi? Ludziom się wciśnie kit, że to wina jakiegoś zakładu przemysłowego, że to wina Putina, że to wina, tak jak mówiłem, będą się przerzucać tymi winami. I co? I nic. Proszę Państwa, sprawa przyschnie i po jakimś czasie, po jakimś czasie będziemy mieli następną katastrofę. Przecież mieliśmy już Czajkę, mieliśmy wcześniej różne katastrofy. Mamy zafajdany, za przeproszeniem, Bałtyk. I co? Jeżeli nie będzie podejścia systemowego, podejścia, które zmieni całkowicie filozofię myślenia o wodzie, o rzekach, takie sytuacje będą się powtarzały, będzie coraz gorzej. Trudno. Tym nieoptymistycznym akcentem kończę. Dziękuję Państwu. Zapraszam do dyskusji, do subskrybowania i do rozpowszechniania mojego filmu. Dziękuję bardzo.